Za chwilę wyjedziemy żurawie marki Krupp produkcji niemieckiej i zademonstruję Państwu kolejność rozkładania żurawia przed przystąpieniem do pracy.
Super.
Wie pan, jakby mi pan jeszcze złapał, to tak...
No nie ma plac, jak to jest jego majątek.
Ja jeszcze tam dodam, że przed rozłożeniem. Można? Przed rozłożeniem żurawia upewniamy się, czy grunt jest w miarę stabilny i twardy, żeby później przy podnoszeniu nie było jakichś niespodzianek typu zapadnięcie się łap i tym podobne.
Co on robi, żeby tam...
Idziemy po prostu? Może z tyłu pójść. Tą drugą łapę wyciągnąć.
No, a to już... Bo on będzie coś tym robił jeszcze?
O, już. No, na pewno o łapę opuści.
Może tam już.
Teraz do podłoża, nie? Do niskiego. Teraz druga łapa.
Po rozłożeniu żurawia i wypoziomowaniu przystępujemy do podnoszenia wysięgnika głównego.
Tak?
Teraz, wiesz co, z przodu. Teraz.
Słońce.
Ale tu w cieniu. Nie zobaczymy tego teraz. W całości, żeby zobaczyć, wiesz?
Po odczepieniu z blocza przystępujemy do teleskopowania wysięgnika w zależności od potrzeb.
To mi się najbardziej zawsze podoba. Gdzie następna?
Czekaj.